Dzień dobry, nazywam się Wojciech Mantaj i jestem przedstawicielem firmy PÖTTINGER. Dzisiaj przedstawię Wam nową przyczepę JUMBO. Trzecia generacja przyczep JUMBO jako pierwsza współpracuje z ciągnikami o mocy nawet 500 koni mechanicznych i dzięki technicznym innowacjom znacząco wpływa na efektywność zbioru zielonek. Zacznijmy od koncepcji napędu. Napęd przenoszony jest przez dwustronnie szerokokątny wałek przegubowy bez sprzęgła. Dalej napęd przenoszony jest przez przekładnię pasową. Pracuje ona łagodnie, chroni maszynę i redukuje koszty napraw i części roboczych do minimum. Dzięki funkcji łagodnego startu napęd rotora i walcy dozujących może być załączony pod pełnym obciążeniem. Rotor napędzany jest przez przekładnię kątowo-planetarną, która redukuje wysokie obroty na wejściu do optymalnej liczby obrotów rotora. Przekładnia kątowa w JUMBO z walcami dozującymi wyposażona jest dodatkowo w przelot i zintegrowany włącznik. Dodatkowo możemy tutaj zobaczyć, że nie ma żadnych przewodów hydraulicznych. Hydraulika została poprowadzona z drugiej strony przyczepy. Sercem przyczepy jest oczywiście rotor, jeszcze większy i bardziej wydajny. Posiada on aż 8 spiralnie ułożonych rzędów zębów i średnicę 850 mm. Dzięki temu aktywnie przekazuje paszę na krótko tnącą belkę nożową, nie zużywając przy tym dużo mocy. Aż 75% szerokości rotora zostało wykonane z nowej, bardzo wytrzymałej nawęglanej stali, co daje jeszcze większą odporność obszarom najbardziej narażonym na obciążenia. Dzięki temu żywotność rotora wzrosła aż o 25%. Elementem ściśle związanym z rotorem jest belka nożowa PowerCut, wyposażona w aż 48 noży tnących, zapewniających najwyższą jakość cięcia. Dzięki asymetrycznemu uporządkowaniu tych noży wzrosła lekkość uciągu. Przyczepa wyposażona jest w system Easy Move, czyli wysuwanie belki nożowej na bok przyczepy. Dzięki temu prace serwisowe i konserwacyjne mogą być wykonywane w sposób wygodny i bezpieczny. Przyczepa standardowo wyposażona jest w centralne hydrauliczne odblokowywanie noży. Po naciśnięciu przycisku aktywującego zwolnienie centralnej blokady noży wszystkie noże zostają poluzowane i można je wyciągnąć bez użycia narzędzi. Opcjonalnie przyczepa może być wyposażona w bliźniacze noże Twin Blade, zapewniające podwójny czas eksploatacji. Dzięki temu zawsze mamy ze sobą drugi komplet noży. Przejdźmy teraz do podbieracza. Ma on 2,3 metra szerokości roboczej i jest centralnie zawieszony i wahliwy. Dzięki temu zapewnia czysty zbiór również kiedy pokos jest nierównomierny lub wyjątkowo szeroki. Niespotykany zakres wychylenia 120 mm zapewnia perfekcyjne kopiowanie nierówności. Podbieracz jest hydraulicznie napędzany i regulowany, dopasowuje liczbę obrotów do prędkości jazdy. Ogranicza to zanieczyszczenia paszy i chroni palce podbieracza. Dodatkowo podbieracz można zdemontować do pracy jako przyczepa objętościowa. Pozwala to zwiększyć ładowność i nie naraża podbieracza na uszkodzenia. Ruchoma ściana przednia należy do wyposażenia standardowego i oferuje znacząco większą pojemność przestrzeni załadunkowej przy tej samej długości przyczepy.
Powiększa ona pojemność załadunkową o 4,3 m3. Opatentowana, inteligentna, sterowana ściana przednia umożliwia jedyny w swoim rodzaju sposób załadunku i wyładunku. Ściana ta jest dostępna na życzenie i wyposażona w dużą, górną klapę zagęszczającą o wysokości 830 mm. W inteligentną ścianę przednią wbudowany jest dodatkowy czujnik pomiaru siły, który umożliwia nowy sposób sterowania. Mierzy on siłę nacisku na ścianę przednią. Kombinacja wszystkich punktów pomiarowych, czyli czujnika momentu załadunku, sworzeń pomiaru siły i czujnik na klapie zagęszczającej, bezpośrednio wpływają na stopień zagęszczenia, jak również na pożądane wypełnienie przyczepy. Jesteśmy teraz z tyłu przyczepy. Widzimy tutaj całkowicie nowe walce dozujące, których zęby ustawione są w literę V. Dzięki temu aktywnie rozrzucają materiał nawet przy dużym zagęszczeniu. Wydajność rozładunku wzrosła o 33%. Dzięki temu możemy rozładować przyczepę w czasie poniżej jednej minuty. Poniżej walców widzimy szerokie ogniwa łańcucha wytrzymujące obciążenie do 13 ton, zapewniają dużą wytrzymałość, maksymalną niezawodność i spokojną pracę. Listwy podłogi rusztowej przykręcone są podwójnie i są utrzymywane przez wymienne prowadnice. Dzięki prędkości rozładunku nawet 35 metrów na minutę wyładunek odbywa się w rekordowym czasie i nie przekracza jednej minuty. Nowe JUMBO łączy w sobie cechy maszyny do zbioru zielonek z cechami przyczepy do transportu. Niezrównanie czysty zbiór paszy, wysoka jakość cięcia, wysoka pojemność załadunkowa i szybki rozładunek. Dzięki kombinacji tych cech JUMBO definitywnie jest dwa kroki przed innymi.
Z nami osiągniesz sukces.